Darku, myśmy przedwczoraj, właściwie to ja przedwczoraj miałem obsług, myśmy się umówili na rozmowę, ty, Tomek i ja, a ja przyjechałem z rozładowanymi mikrofonami, więc do niczego nie doszło, w sumie zmarnowałem wasz czas, ale jest też pewna korzyść z tego, mianowicie jak przyjechałem do domu, to od razu zamówiłem dwa kolejne zestawy i już kurier mi to przywiózł, więc mam nadzieję, że taka sytuacja się nigdy więcej nie powtórzy.
No do, dobrze się stało, że, że to akurat tylko tyle, że się rozładowała, a nie popsuły. <laughs> No, bo taka była pierwsza myśl.
No właśnie, a dopiero po jakimś czasie domyśliłem się, co się stało. Otóż kotka skoczyła na tą, na tę listwę, w której były, do której były przypięte ładowarki i po prostu ją rozłączyła.
Mhm.
I to, tak, tak, to, tak to wyszło, więc przepraszam, przepraszam za obsługę.
Nic się wielkiego nie stało.
Darek, myśmy rozmawiali na różne tematy. Chciałbym poruszyć taki temat, może nieco trudniejszy, też może troszkę filozoficzny. Sam jakoś sprowokowałeś tę rozmowę. Starość, niedołężność, śmierć. Mówiłeś, że boisz się tego, że boisz się starości, że boisz się niedołężności.
Tak. Boję się, boję się, no bo jeżeli, jeżeli człowiek jest w związku jakimś, to może, może polegać na drugiej osobie. Nie wiem, wspierają się, pomagają sobie, ale w moim przypadku, kiedy ja jestem sam, a to jest, to jest tylko i wyłącznie mój wybór. Nie mogę liczyć na nikogo innego. Więc y, boję się y, i starości, i niedołężności. Y, i wtedy, wtedy po prostu, no nie wiem, y,
Czy to jest coś, co cię paraliżuje? Czy to jest strach paraliżujący?
nie, to nie jest, to nie jest paraliżujący strach. To jest y, może bardziej nawet taki motywujący.
Aha. Ja muszę ci powiedzieć, że się w ogóle tego nie boję, natomiast y, nigdy nie myślałem o jakimkolwiek związku albo o jakiejkolwiek relacji jako o takiej, która miałaby mi dać wsparcie w czymkolwiek, w sensie niedołężności. Uważam, że no, w wielu krajach jest taki sposób myślenia, że dzieci mamy po to, żeby nam potem na stare lata pomogły i to jest sposób myślenia, który jest mi bardzo obcy. Nigdy w życiu nie chciałbym swoich dzieci obciążyć swoją niedołężnością, jak również nigdy nie chciałbym swoją niedołężnością obciążyć swojej partnerki.
No i właśnie na tym cały gips polega, bo tak jak dobrze wiesz, mam syna, który, który jest przypuśćmy w Holandii, ale ja też go nie chcę obciążać. On wie, w jakiej jestem sytuacji, ale nigdy nie wyciągnąłem Na pewno, gdyby była taka możliwość, to prędzej ja bym, ja bym, chociaż Przemek też ma tam swoje za uszami, bo on, tak jak mówię, on, no on lubi zielone. To nie znaczy się, że, że jest na jakimś tam nałogowym palaczem, czy coś takiego. On to traktuje tak jak, nie wiem, jak, jak poranne picie kawy, które ją, przypuśćmy, może nie pić, ale tak samo
Hmm? Darku, czy ty się boisz śmierci?
mam przed nią respekt, ale nie boję się. Już nie. Już nie. Już jestem na nią przygotowany.
A myślisz o tym?
Yy, tak. Yy, nie chcę, nie chcę być mm, jakimś zramolałym dziadem. Dopóki, yy, dopóki mam dwie ręce, dwie nogi, mogę chodzić i jeszcze się, się jakoś poruszać, to nie znaczy się, że no teraz akurat ten, skończyła mi się ta praca, ale wcześniej łapałem się jakichś tam dorywczych takich prac, a to jakieś tam sprzątanie pobudowlane czy coś takiego. Ale mimo, że przypuśćmy mam tę swoją sześćdziesiątkę, to ja się jeszcze czuję na siłach. Ale gdy, przy, gdy przyjdzie, przypuśćmy, yy, czas, że nie będę miał tych sił, to na kogo mogę liczyć? Na nikogo.
Mi się wydaje, że to wszystko jest w naszej głowie, wiesz? Mi się wydaje, że sytuacja, którą ty ocenisz jako na sytuację, w której jesteś, jako sytuację, w której jesteś kompletnie bezsilny, dla innej osoby to będzie sytuacja, w której można sobie dać radę. Są ludzie, którzy są naprawdę bardzo sponiewierani przez, przez życie, w sensie braku swojego zdrowia, a mimo tego są bardzo aktywni.
No właśnie, to jest kurczowe trzymanie się życia. Ja nie wiem, yy,
Nie sądzę. Nie sądzę. To jest czerpanie z życia mimo mm, ograniczeń. Jest bardzo wiele osób, które są, żyją z niepełnosprawnością, nawet z bardzo głęboką niepełnosprawnością, a są to osoby, które żyją pełnią życia.
na ogół, no ale to są, to są ludzie, to są, tak, to są ludzie doświadczeni przez życie. Yy, ja nie, ja nie mówię o takich ludziach. Ja mówię, przypuśćmy, o ludziach, którzy są w miarę zdrowi, ale przychodzi ta starość, ta niedołężność, kiedy człowiek y, przestaje być y, niezależny. Nie wiem, być może ja mam jakąś obsesję na, na punkcie tej swojej takiej niezależności, takiej wolności. Tak samo y, i, i tutaj y, boję się, że y, Że nie będę mógł nic zrobić wokół siebie.
Czy boisz się sytuacji, w której ktoś musiałby się tobą opiekować? Na przykład, czy boisz się domu starców?
Dokładnie. Ale to mnie nie grozi dom starców.
To wytłumacz mi.
No, żeby, żeby yy, zamieszkać w domu starców, to nie wiem, trzeba mieć jakąś emeryturę albo coś.
A, okej, rozumiem. Trzeba być przy hajsie.
Dokładnie. Dokładnie tak.
Darku, czy jako dziecko bałeś się śmierci? Myślałeś o tym jako dzieciak?
Yy, nie, no wcześniej, czy jako dziecko, mówię już jako młodzieniec, nie wiem, miałem, tak, miałem tam z osiemnaście lat i, i zawsze twierdziłem, że to i tak żyję w tej chwili, <laughs> no ale to było osiem, to osiemnastolatek, to ma jeszcze fiu bziu w głowie.
Młodzieniec, tak.
Ja uważałem wtedy, że ja nie będę żył dłużej jak do czterdziestki. No dożyłem sześćdziesiątki. Ale z czego to się,
I nic nie zapowiada, że to życie miałoby się skończyć.
z czego to się wzięło? Wzięło się to, proszę pana, z tego, że ja w dzieciństwie dosyć, dosyć można powiedzieć, yy, poważnie chorowałem. Ja chorowałem na coś takiego, co się nazywa G P P. To jest gościec postępujący przewlekły. To jest choroba generalnie nieuleczalna. Leżałem na Spartańskiej w Warszawie, w szpitalu i na jedenastu około, tak gdzieś jedenastu, fakt, że to były naprawdę dawne czasy, za komuny. Na jedenastu lekarzy, bodajże, żebym nie skłamał, jeden powiedział, że przy dobrych wiatrach będę chodził o kulach. A tak to, to wszyscy mówili wózek inwalidzki. I no dzięki moim rodzicom, można powiedzieć, bo gdzieś tam dowiedzieli się, jakiś znachor taki, gdzieś na jakiejś wsi zabitej dechami był jakiś taki znachor, który, który można powiedzieć, że mnie wyleczył. Brałem kąpiele ziołowe. Przepisał mi mieszankę różnych jakichś tam ziół. Nalewało się wody, ale to jak najbardziej gorącej do wanny, ty, razem z tymi ziołami.
Hmm?
Ja się musiałem kłaść do tej wanny, do tej gorącej wody, brać te kąpiele.
I to ci pomogło.
I to mi pomogło. To znaczy, choroba jest w okresie remisji już od długiego, długiego czasu. Lekarze, którzy się mną zajmowali, jacyś tam docenci, prawda, i tak dalej, porobili jakieś tam doktoraty, profesury i tak dalej i uważali, że, że to, co, co, yy, co się stało ze mną,
To był cud.
Nie, to jest ich zasługa.
Ach, to jest ich zasługa.
Tak. Ja widziałem swoich znajomych, z którymi leżałem w szpitalu, wyglądali jak, jak te dzieci Oświęcimia. Mhm.
Rozumiem. No, te rzeczy, o których opowiadasz, w jakiś sposób też nastroiły ciebie na pewien, na pewien rodzaj podejścia do tych spraw. Ja muszę ci powiedzieć, że jako młodzieniec myślałem o tym ze strachem i z lękiem. I w pewnym momencie, myślę, że miałem wtedy może ze dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć lat, doszedłem do wniosku, że to jest temat, który jest warto zbadać, warto rozkminić. I też doszedłem wtedy do wniosku, że najlepiej jest to zrobić poprzez rozmowę z osobami starszymi, czyli z rodzicami. I muszę ci powiedzieć, że moje rozmowy z rodzicami na ten temat bardzo przygotowały mnie do tego, wiesz? Jeżeli chodzi o śmierć, ja się tego w ogóle nie boję. Bardzo mnie przekonuje takie podejście filozoficzne, że ponieważ my nie jesteśmy w stanie naszej własnej śmierci przeżyć, co jest no, logiczne, to jest tak, jakbyśmy byli nieśmiertelni. Ponieważ, nie wiem, czy ty to rozumiesz, ale jest, jest pewien kres i nie jesteśmy w stanie tego już potem ocenić. To nam daje pewną formę nieśmiertelności. To nie ja to wymyśliłem, to tak po prostu można na to spojrzeć.
Widzisz, ja, no.
Natomiast jeżeli chodzi o, o sprawy związane z niedołężnością, to mi się wydaje, że to jest absolutnie w nas, że my zawsze jesteśmy dołężni. I przykładem może być Hawking, jeden z najświetlejszych umysłów dwudziestego, dwudziestego pierwszego wieku, który ruszał policzkiem tylko, niczym poza tym.
Mhm. No tak. Tak.
A mimo to miał pełnię życie, życia, był ojcem, miał żonę, nawet chyba żony, pisał książki i tak dalej.
Ja, ja widziałem swojego, cały czas mam przed oczami,
On powiedział coś takiego, że życie jest tak piękne, że koncentrowanie się na... On powiedział o sobie, dla mnie życie jest tak piękne, że koncentrowanie się na mojej niepełnosprawności, to powiedział Hawking, jest zwyczajnie stratą czasu.
no,
Więc on potrafił żyć, ruszając jednym policzkiem.
ja mam zawsze w głowie i przed oczami swojego ojca, który zmarł na raka. I to też y, chodził na badania okresowe, bo jako kierowca zawodowy chodził na badania okresowe, ale miał znajomego lekarza, któremu wkładał książeczkę pięćdziesiąt złotych, a pan doktor otwierał książeczkę, patrzył na pieczątkę, którą wcześniej sam postawił i mówi, widząc yy, stempel tak znakomitego lekarza, ja też nie widzę przeciwwskazań.
I jeszcze pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych w kieszeń i pieczątka. A ojciec wracał z badań i co? Takie dziwne teksty. Wszystko w porządku. No i jak? Wszystko w porządku, nie ma raczka.
On już czuł, że coś jest z nim nie tak, bo lekarz onkolog powiedział, teraz, teraz to, to jest musztarda po obiedzie.
A jaki to był rak?
To był rak trzustki przy, z przerzutami na wątrobę, czy odwrotnie.
No rozumiem.
No. Chociaż mój ojciec nie pił alkoholu, był zawodowym kierowcą, był zawsze, jak to się mówi, pod telefonem na wyjazd.
Hmm.
Dlatego jak telefon dzwonił, to ojciec się pakował i w samochód. Także, także u nas nie było jakiejś tam tradycji picia alkoholu z tego względu.
Po...
I, no, i mój, o, mój tata świętej pamięci, y, jak lekarz, y, mówi, drodzy Państwo, już od iluś tam lat jestem lekarzem onkologiem. Ja widziałem, znaczy nie wiem, bo nie przeżyłem tego, ale widziałem ludzi cierpiących.
Hmm.
A jak na tego człowieka patrzę, to ja nie wiem, czy jego coś boli, czy nie. Bo mój ojciec był twardziel, tak, nie dawał po sobie poznać tego.
Pozwól, że ja ci powiem coś o sobie, mianowicie jestem człowiekiem wielu pasji. Są różne rzeczy, które mnie interesują.
Mhm.
Jako przykład dam ci szachy, prawda? I jest szereg innych rzeczy, które mnie interesują.
Mhm.
Ostatnio, w ostatnich dniach odkryłem coś takiego, że dla mnie nie jest istotne, co mnie interesuje. Dla mnie istotne jest to, że ja muszę mieć zajęty czymś umysł.
Aha.
W związku z tym każda nowa rzecz w sposób naturalny mnie to bardzo wciąga. Właściwie jest mi wszystko jedno co, byle coś. Nie wiem, czy, czy, czy mnie rozumiesz. Każdy nowy temat mnie nagle pasjonuje. Ja bym chciał skakać na spadochronie, latać w tych wingsuitach, nie, nie wiem, być, wiesz, i tak dalej, tak.
<laughs> No tak, tak. No, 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 wiem, wiem, wiem o co chodzi. Mhm.
Ale z tego sposobu myślenia wynika jedna rzecz, że w tej niedołężności ważne jest to, żebym ja sobie właśnie coś takiego znalazł. No, chociażby szachy, prawda?
Mhm.
Do tego nie trzeba jakiejś wielkiej sprawności fizycznej, żeby, żeby, żeby to robić.
No, ale umysłową.
Tak, chodzi mi o to, żeby mnie coś pasjonowało, żeby mnie coś pociągało, żebym ja miał na czymś skoncentrowane myśli. Dla mnie to jest najważniejsze i dzięki temu nie myślę o tym, że być może kiedyś będę niedołężny. Nie będzie miało to dla mnie żadnego znaczenia, bo będę sobie czytał książki szachowe albo, yy, nie wiem, grał w brydża na przykład.
Nie, być może to też się bierze stąd, że jak, jak masz jakieś zajęcie, czymś się zajmujesz, to o tym nie myślisz, ale jak masz dużo wolnego czasu i, i czas na, na, na rozmyślenia, na, prze, na przemyślenia jakieś, to zaczynają ci cisnąć się do głowy takie, takie tematy. Mój ojciec był już w takim stanie, że, że nawet morfina już nie pomagała.
A jak to jest na ulicy? Czy osoba, która żyje na ulicy, osoba bezdomna ma większą troskę z tym związaną?
To znaczy, jak to troskę?
No, że będziesz na przykład na wózku jeździł.
Albo o lasce chodził.
No ja, ale to yy, no, nie mogę się wypowiadać za innych. No przecież ja tego nie konsultuję z nikim, nie pytam się. Ja, to, ja, ja, mogę, ja mogę powiedzieć to tylko o sobie.
A jak ty to odbierasz?
Dlatego, no to przecież powiedziałem, że właśnie boję się y, czegoś takiego, że, y, że będę, nie wiem, jakiś taki y, niezaradny.
Ale czy ten lęk wynika z faktu, że jesteś na ulicy, czy gdybyś miał dom?
Nie, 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 nie. Być może, ale to, że mam dom. Nigdy, nigdy, y, nigdy się nad tym nie zastanawiałem, bo, y, no bo nie byłem w tym związku. Zawsze byłem sam. I nigdy nie liczyłem, że będę w związku.
A w tej chwili co ze zdrowiem twoim? Coś ci dolega?
Y, tak. Powoli zaczynam tracić wzrok. I to jest coś, co, y, to mnie zaskoczyło. Wszystkiego się spodziewałem, że nie wiem, że będę miał problemy z chodzeniem, że to, że tamto, że, yy, że nagle ten mój, ten mój, ta moja choroba reumatyczna nagle się na stare lata odezwie, że mnie pogr...
Hmm? A tu wzrok.
Ale nie, nie liczyłem. Ja miałem wspaniały wzrok. Ja, ja w pół roku czytałem książkę, a, ter...
Ale to mam dla ciebie dobrą nowinę.
a, teraz, a teraz nagle y, dochodzi do takich sytuacji, że jak przechodzę przez ulicę, to ja patrzę na ludzi, czy ludzie idą, czy stoją. Bo ja nie widzę świateł po drugiej stronie.
Ale wiesz co, dobra nowina jest taka, że lekarze okuliści tego typu schorzenia związane właśnie z wiekiem to ogarniają bardzo prosto, wiesz. Także wydaje mi się, że nie grozi ci utrata wzroku w tym sensie, że nie będziesz nic widział. Po prostu musisz pójść do okulisty i tyle.
No tak, tylko teraz do, w mojej sytuacji dostać się do, do okulisty.
A, no to trzeba to ogarnąć.
No ale to trzeba być ubezpieczonym i tak dalej. No, gdzie? Do kogo? Ja nigdy nie chodziłem do, po lekarzach. Ja, jak, ja, ja, jak byłem, nie wiem, robiłem tylko jakieś tam badania okresowe czy coś takiego, jak, jak gdzieś pracowałem, bo pracowałem też w takich agencjach pracy, co są, co były.
Ja myślę, że jakbyś...
No nie. No to tam wysyłali, przypuśćmy, na badania, czy można worki dźwigać, takie różne duperele. No to, to chodziłem na takie badania. A tak to, to ja nigdy nie chodziłem do lekarza ze względu na, na zły stan zdrowia, że, że przypuśćmy byłem chory.
Darku, wydaje mi się, że w, nawet jeżeli chodzi o osoby bezdomne, które nie są ubezpieczone, że jest szereg możliwości działania. Z całą pewnością są takie miejsca, gdzie możesz tego typu konsultacje uzyskać i chyba też wydaje mi się, że to nie jest tak, że osoba nieubezpieczona nie ma do tego dostępu. No musiałbyś się tutaj tym zainteresować. I jest bardzo wiele miejsc, gdzie przyjmują lekarze, przyjmują osoby bezdomne i z całą pewnością można to by było tobie zrobić.
No tak, a z kolei później po takim zabiegu to też, no nie wiem.
Arek, ty szukasz wytłumaczeń, dlaczego tego nie zrobić, zamiast się zastanowić, jak to zrobić. Chyba nie chcesz nie widzieć.
No nie, tego wszystkiego, wszystkiego się, nie, nie boję się tak wszystkiego jak utraty wzroku.
A widzisz, i to jest być może ta rzecz, która nas różni, mianowicie ty akceptujesz, a ja nie akceptuję.
To jest coś, co...
Ja mam taką naturę, że ja nie akceptuję, ja podejmuję walkę. A ty się godzisz z tym, mówisz, a no to nie będę najwyżej widział. Idź do lekarza, no prosta sprawa. A posłuchaj, ja ci coś powiem. Najwyżej będziesz miał motywację, żeby zarobić kasę na to, albo żeby się gdzieś ubezpieczyć i podjąć pracę, już nie tak jak pracowałeś w kurniku za pięćset złotych miesięcznie, gdzie pracowałeś na czarno, na lewo, a byłeś zarejestrowany.
Nie, byłem zarejestrowany.
A byłeś ubezpieczony tam?
Tak, na ćwierć etatu.
Byłeś ubezpieczony?
To było, tak, to była jedna czwarta etatu.
A, dlatego było pięćset złotych.
A tylko, tylko dlatego, że po prostu, no, chodziło o forsę. Ale to nie dlatego, że on był skąpy czy coś takiego.
Ja to rozumiem.
No.
Obiecasz mi, że pójdziesz do lekarza? Tu patrz prosto w oczy mi tutaj.
Tak, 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 tak.
No, dzięki za rozmowę.
Ja wiem. Dzięki.